Tak, z kolejnej wycieczki, najdalszej, największej dotychczasowej w Podborsk. Magazyn atomowy. Ja i odwieczny przyjaciel, stolarz. Zwiedzamy. dwieście dwadzieścia kilometrów w jedną stronę. Ze środka nie będę wstawiał filmu, bo tam za głośno było. Pochodzimy jeszcze po okolicach i wracamy. Tutaj coś jest, kurna. Pozdrowienia dla chłopaków z Prometu. Mhm. Dziupla dla ciebie, chłopie. Jakby cię przypyliło, masz gdzie się wysrać. <laughs> Kurwa, zobacz. Jaki nowoczesny toj toj.
No.
Ale zobacz, on jest wysoki tutaj, ten bunkier.
No jest, jest.
Ja jakby red. To te, tam to będzie ta, ta brama druga. Zaraz się spierdolę jeszcze. I do domu nie wrócę. Widzisz? O kurwa, lecę? Nie, jeszcze nie. Zara polecę. Jo, to jest nie. Jakaś studnia? Kurwa. O ja pierniczę. Stromo tutaj, kurwa. Nie wiem, tam nic nie widać. No jest. Robi wrażenie to wszystko. Ale jak dla mnie, wydaje mi się, że skromne zabezpieczenie jak na broń atomową. Metrowe stropy. Ale jest wypiździejewo. Nie wiem, gdzie jest T T.
Skromne zabezpieczenia.
Moim zdaniem skromne.
Kurwa, tu całe były przecież, kurde, jak na makiecie miałeś? Pełno, kurde, budynku.
Ale nie, chodzi mi sam magazyn, wydaje mi się, że skromne, no metrowe te. Jakby te grubice pizły do kupy, jedna po drugiej.
O, panie, kurwa.
Takie wypiździejewo. Trzeba było coś tutaj poszukać jeszcze. Ścieżka jako tako. Przejechane dwieście ponad kilometrów to trwało krótko. No ale dobra. Będziemy coś jeszcze szukać. Może coś się znajdzie. Tutaj można kręcić, tu można robić wszystko. I nawet powiedział, jak coś się wykopie, coś się znajdzie, to sobie można wziąć do domu na pamiątkę. O, tu jakieś betony odkryte. Mój telefon tak tego nie łapie.
Dużo ludzi się interesuje, ciekawskich. Ciap, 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 ciaraj. Tak, najważniejsze, że pogodę mamy znowu, nie jest ciepło, ale nie mieliśmy deszczu. Te dwieście dwadzieścia kilometrów z przerwami żeśmy pokonali w trzy godziny. Teraz trzeba będzie coś zjeść i wracać. To tyle z kolejnej wycieczki do maga tego magazynu broni atomowej. Jakieś skutki broni atomowej w Podborsku.